Przed rozpoczęciem odcinka chciałbym Was zaprosić na mojego Discorda, na którym trwa aktualnie konkurs na dwadzieścia P S C. Wyniki będą dwudziestego ósmego maja o godzinie osiemnastej. Cześć drodzy widzowie, ja jestem Bob Inwestycje, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, jak zachować się podczas promocji na kapsułki z Paryża. Pierwszą, najważniejszą rzeczą, drodzy widzowie, jest ustalenie po prostu własnego planu działania. Jeżeli uda Wam się aktualnie przed promocją ustalić ten plan i realizować go podczas promocji, to będziecie na wygranej pozycji. Ustalcie sobie budżet, jaki chcielibyście zainwestować, ustalcie sobie rzeczy, w jakie chcielibyście tak naprawdę zainwestować, bo macie ich mnóstwo do wyboru. Zaczynając od kapsułek z Paryża, idąc po na przykład naklejki z Paryża, naklejki kapsułki z Antwerpu, naklejki kapsułki z Sztokholmu, skrzynki, paczki Anubisa, a kończąc nawet na suwenir paczkach. Więc jak sami widzicie, potencjalnych inwestycji jest od groma. W to, co zainwestujecie swoje pieniądze, zależy już głównie od Was, a w zasadzie od Waszego researchu. W mojej opinii fajną inwestycją mogą okazać się naklejki ze Sztokholmu wraz z Antwerpu, które już się nie powtarzają i nie mają zbytnio dużych szans na powtórzenie się. Takie jak na przykład Rox Holo, drużyna Outsiders bądź Copenhagen Flames. No i powiecie, że wszystko spoko, fajnie to wygląda, tylko w zasadzie jak zrobić własny research, by miał on w ogóle ręce i nogi. No a już tłumaczę, a w zasadzie pokazuję na przykładzie kapsułek z Antwerpu. Rio oczywiście pomijam, ponieważ było ono dość mocno zmanipulowane przez youtuberów. Jak sami wiecie, bądź nie wiecie, promocja na Antwerp rozpoczęła się trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pik graczy na tamten moment wynosił dziewięćset tysięcy. Event, no był dość przeinwestowany. Aktualny pik graczy jest to milion osiemset tysięcy. Przez sam ostatni miesiąc doszło ponad pięćset tysięcy graczy. Co za tym idzie? Niektóre przedmioty dostępne w grze lobby mogą być po prostu przeinwestowane dość mocno. Chociażby mowa tu o takich kapsułkach z Paryża. Przeciwieństwem do takich kapsułek z Paryża mogą być suwenir paczki, ponieważ mało kto z nowych graczy wie, że w ogóle coś takiego istnieje. Prędzej kupi on kapsułkę, niżeli suwenir paczkę, no bo słuchajcie, czternaście złotych, a złotówka na przecenie to jest ogromna różnica. Tak samo ze skrzynką. Co jako nowi gracze byście woleli kupić i otworzyć? Jedną skrzynkę czy dziesięć kapsułek? Odpowiedź nasuwa się sama. Wracając do przykładu chociażby podstawowego researchu. Jak sami możecie zaobserwować, trzeciego czerwca cena wynosiła dwa złote i dwadzieścia cztery grosze, a tydzień później spadła do złoty dwudziestu jeden. Więc macie tu chociażby dobry przykład na to, że warto poczekać sobie tydzień, dwa po promocji na zobaczenie tego, jak supply kapsułek się zmieni oraz jak cena spadnie, bo im więcej tych kapsułek będą ludzie wystawiali na rynek, tym niższa powinna być cena. Dajcie znać widzowie, jak wy się na to zaopatrujecie, czy macie już jakieś konkretne plany. Trzymajcie się i cześć!